Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Black and White. Znowu warpi, widać. Ciągle warpi, warpi.
Oto kamień, wokół którego ludzie tańczyli. Podnieś go, klikając na nim przyciskiem działania.
Dobra. Ale nie wiem. Może na filmiku będzie mniej warpić. Zobaczymy. Przynajmniej u mnie w grze to warpi.
Wspaniale! Znalazłeś kamień bramy. Musisz teraz poszukać następnego. Spróbuj poszukać złotego.
W wiosce, tak? Gdzie tu mamy w wiosce jakiś zwój? No, zoju, zoju. Ach. Gdzie? A, tam. Ach. Dobra, zobaczymy. Co ta kobieta chce?
O Najświętszy, klękam przed tobą. Mój brat, cierpiący na gorączkę, opuścił swoje łóżko i zaginął.
No, to już wiem. No, <laughs> raczej to nierealne.
Jest tak osłabiony, że boję się, iż umrze.
To po co wychodzi? Ma za swoje.
Jeśli go znajdziesz i sprowadzisz do mnie, dam ci jeden z trzech kamieni bram.
A właściwie to po co mam pomagać?
Jest w moim domu.
<laughs> Są łatwiejsze sposoby na skróty.
A może by tak rozwalić?
Sprzeciwiam się z całego serca.
I oto właśnie.
A ja wręcz przeciwnie.
Zaginiony brat jest wśród drzew za przełęczą.
Sądzę, że... Nie będę go szukać, co ty sobie myślisz? Ha. Zrobię to, co uwielbiam. Puk, puk, dawać kamień. Oe.
Mój dom. Proszę, weź kamień bram.
Bardzo dziękuję. Chęcią go sobie wezmę. Przyda mi się w mojej misji.
Masz kamień bram. Teraz odszukaj mego brata.
A możesz sobie prosić. Wiesz co? Zostawię tu kamień i poszukam go. Ale musi być kara. Zrobimy coś innego, niż się spodziewasz. Powiadasz. Pobawimy się nim. Wow. 10 metrów.
Za darmo. Zabijmy go.
Nie, więcej niż 10 metrów poleciał. Jeszcze filmik.
Chory nie żyje. Pokażmy jego ciało siostrze.
Tak. To dobry pomysł.
Masz tu swojego. Przykro mi, musiałem go skasować. To było zbyt kuszące.
Na bogów! Nie żyj!
Peszek, miałem po prostu zły dzień, wiesz? Och. Jakie cięcie. Nie wiem, może mam już za starego na Frapsa kompa, czy gra wali fochy po prostu. Albo nie lubią się z Frapsem. Nie wiadomo.
Dobrze, masz dwa kamienie bramy. Jednak zdobycie trzecie.
Ja...
Wieśniacy mówią, że ten ostatni uległ zniszczeniu całe wieki temu. Jednak nie wszystko straci.
Rozumiem.
Wioskowy rzeźbiarz może wyrzeźbić dla ciebie nowy kamień. Musisz...
No, widzę właśnie. Zobaczymy tego rzeźbiarza.
O Najświętszy, słysz, jestem rzeźbiarzem. Jeśli przyniesiesz mi
Tak za darmo? Och, aleś ty cudowny.
kamień, znajdziesz w kamieniołomie starego pustelnika.
Albo usłyszałeś o swoim sąsiedzie.
Przynieś ten kamień do mnie.
Twoim sąsiedzie, który źle skończył, bo mnie wkurzył.
Nie, no. Po piątej, nie gdzieś tak. To wystarczy.
No, dobra, widzę go. Nie musicie go sam bym go sobie poszukał. Nie psujcie zabawy.
Jestem ponad wszelką
Ha! Najlepszym, bo jedynym. <laughs>
Oto kamień, którego potrzebujesz.
Widzę, widzę. Nie jestem ślepy.
Powiedziałem, po piątej, to po piątej widziałam.
Jeszcze tak pięknie świeci. Masz. Ej, no co jest? No bierz. No masz. Ludzie! Co to, jakiś Bóg?
Musimy upuścić
No, upuść. No w końcu.
O, ten jest wspaniały. Dokładnie taki, jakiego... Dziękuję.
Co? Mam czekać? Skasowałbym cię, gdybyś nie był mi potrzebny. Znowu tak głupia blokada? To popatrzymy sobie. Porzucamy sobie jakimś... O!
Uczeń rozpłodnik.
Ciekawe. Ha. I to jest najlepsze.
Uczeń rozpłodnik.
Patrzcie, to jest, tak się to robi w Black and White. Przemilczmy to.
Uczeń rozpłodnik.
Ta gra ma wiele dziwnych rzeczy. Na przykład to. Rzucamy sobie kolesiem. A on jeszcze... O! Jeszcze sobie leci, jakby miał gumowe kości.
Oj, chyba mu się zmarło. Och, odszedł. O, jest kamień.
Skończyłem.
To jakieś widły. Krowa chyba, tak. Albo byk. Lew, małpa i krowa.
Zebrałeś kamienie bramy?
W końcu, a teraz dawać moją nagrodę. Otwierać. W ogóle, co to za mechanizm? Dałeś kamienie i się otwiera? Przedziwny mechanizm to jest raczej. Dobra. Teraz idziemy po naszą nagrodę, chowańca. Jak widać, chowańce do wyboru są takie same jak posągi, które musieliśmy zdobywać. Ale to tak, tylko tak.
Popatrz na nie, popatrz.
Z pewnością.
Może jeszcze
Chciałbym.
I możemy wybrać jednego, tak. Zresztą to nie ma różnicy, bo w późniejszych etapach gry będziemy mogli
dowolnego.
Wyjątkowo.
wybrać sobie inne chowańce. Krowa. Ona jest raczej głupio wygląda, jak jest zła, a ja chcę mieć właśnie złe.
Możemy wziąć krowę. To silne i szlachetne zwierzę.
Co?
Właśnie szlachetne. To mi się nie podoba.
A nie tego brutalnego krwiożerczego tygrysa? Kliknij na nim przyciskiem działania.
Małpa jest bardzo inteligentna, ale w ogóle nie umie włazić do bitki.
A może małpa?
Nie pasuje mi to.
Inteligentna i pojętna.
O! Tygrys, to jest to.
Na pewno chcesz mieć tego chowańca?
Twardy, może trochę nie pełnosprytny, ale da się przeżyć.
Klik.
A więc mamy naszego super chowańca i przy okazji Bóg, znaczy warp.
Wybraliśmy chowańca.
Wow. Piękny, mały tygrys. A co to była za mina? Dobra, mniejsza.
Kończymy już ten odcinek, bo chyba czas się kończy odcinka. Raczej filmik nie dobiegnie do końca, dlatego w tym odcinku będziemy kontynuowali naszą przygodę w świecie Black and White'a. Ja się już żegnam.